Po sportowej przerwie mamy teraz takie zadanie. Popatrz, Szymonku. Mama i córka razem mają 60 lat.
Mhm.
Ale mama jest 3 razy starsza niż córka. To ile ma mama, a ile ma córka lat? Pomyśl.
Chwilka, chwilka. Ja się muszę zastanowić.
Tu rozumiesz wszystko, prawda?
Mhm.
Szymonek sobie na takiej piłce siedzi.
Rozumiem to.
Wielkiej.
Już tak mówił, to.
Tak.
Ja więc... Jakby córka miała 15 lat.
Czyli tak mówisz, że córka ma 15, a to mama.
Ma 15 lat. Ma 45.
<coughs> Zgadza się?
Tak.
Tak, wszystko się zgadza. Dobrze, no to odgadłeś to szybciutko. Brawo. A wiesz co, ale spróbuj teraz zrobić to równaniem. Ułożyć równanie.
No takie prościutkie.
Mhm. To popatrz, to oznaczymy przez ile? To wiesz co, napiszemy w ten sposób, że to się może zmaże te wyniki. Napiszemy, że córka ma x lat, tak? To mama ile ma lat?
3.
Ale jest 3 razy starsza. Jest nie o 3 lata starsza, tylko 3 razy starsza.
Razy 3.
Tak. A jak napisać prościej? X razy 3? O właśnie, 3x. No i teraz napisz równanie tutaj. Napisz i rozwiąż je.
Ale sam już wiem.
Ale nie, napisz wszystko tak po kolei, żeby było widać ewidentnie. Tak. Dobrze. Tak, to czyli tutaj <clears throat> dasz ile? To się równa. Czyli córka ma 15 lat, a mama 3 razy po 15, tak? Bo 3 razy. No dobrze, dobrze zrobiłeś. Dobrze. To popatrz, teraz zrobimy z tej książki do pierwszej gimnazjum, zrobimy tutaj zadanie o takie. Patrz. Przeczytaj na głos o tutaj, o ten fragment, to zadanie, tutaj to, od tego miejsca.
Ułóż równanie z jedną niewiadomą odpowiadające następującej. Nie, nie ma.
Sytuacji. Sytuacji. No i tu jest, o, tu jest ta ważna treść pod spodem. Czytaj to teraz.
Moja 320.
Poczekaj, ale tutaj o po.
Podręcznik ma o 64 strony więcej niż zbiór zadań. Łącznie
Łącznie.
te dwie pozycje.
Mają 320 stron.
Czyli popatrz, te dwie książki razem, zbiór i podręcznik mają razem ile stron?
320 stron.
Czyli ja tutaj napiszę, że razem mają 320 stron. No i teraz spróbujmy ułożyć równanie od razu do tego.
A to 64 to co jest?
Patrz, podręcznik ma o 64 strony więcej niż zbiór zadań. Patrz, podręcznik, oto na dole jest podręcznik, jest grubszy niż zbiór zadań. O ile stron?
O 64.
O 64 strony.
To ile jest te?
I ile ma zbiór zadań, ile ma podręcznik? Trzeba teraz obliczyć. Wiesz co, tutaj odgadywać to jest trudno. Spróbuj ułożyć równanie od razu. Popatrz.
Nie, ja chcę sam, ja chcę sam, ja chcę sam.
Tak? Chcesz odgadnąć? Tak?
Dobra.
Ja tu napiszę, że o 64 się różnią.
Podręcznik to jest tak gruba?
Tak, tak.
Czyli podręcznik ma o 64 stron więcej.
Tak, niż zbiór. Zbiór jest cieńszy. Czyli tak, podręcznik i zbiór.
To jakby musiałbym to dodać te liczby. Czy... No dobra, zrobię sobie za x.
Czyli podręcznik ma x. Tylko poczekaj, co jest grubsze? Patrz, ty przyjąłeś, że podręcznik ma x stron, tak? A zbiór jest cieńszy czy grubszy? Ma więcej...
Grubszy.
Nie, patrz, zbiór, zobacz. Podręcznik ma o 64 strony więcej niż zbiór.
A. Ja się na tym nie znam, bo nie chodzę do szkoły.
No. O właśnie. Czyli zbiór ma x, a podręcznik jest o 64 większy, tak? Tak. Wszystko dobrze.
Tak?
Nie, nie.
Nie.
No, też nie. O właśnie, teraz jest dobrze. No dobrze, tak. Poczekaj, tylko nie można pisać, no.
Po co ja piszę?
Dobrze. No to ile ma podręcznik, ile ma zbiór stron? To, co obliczyłeś, to obliczyłeś...
Podręcznik?
Poczekaj, no co obliczyłeś? Obliczyłeś x, tak? A x to jest ilość stron w zbiorze.
W zbiorze?
No to tutaj dobrze, to się równa. No tam dobrze napisz. 128, dobrze. A ile ma podręcznik? Równa się tutaj. Tak, tak. A sprawdź, ile mają razem.
320?
No tak, jak się te dwie liczby doda, to będzie właśnie 320, czyli się wszystko zgadza, tak? Dobrze, no i zrobiłeś zadanie z pierwszej klasy gimnazjum.
Mhm.
Czyli przeskoczyłeś całą szkołę podstawową, tak jakby, w tym zadaniu. Dobrze, ale teraz popatrz. Zróbmy teraz o... Popatrz, przeczytaj sobie sam. Szymonku, Szymonku, patrz. O tej Ani i Zuzi, tutaj, o tutaj. Przeczytaj od razu tutaj Ania.
A może pan?
Nie, no ty, no czytaj.
Ania i Zuzia mają razem 200 zł. Przy czym Ania ma o 25 zł mniej niż Zuzia.
Tak, no i trzeba odgadnąć albo obliczyć, ile one mają razem. Czyli patrz, razem mają 200 zł.
O ile?
200 zł mają razem, zobacz, o 25 zł. Jedna ma więcej od drugiej o 25 zł. Tylko która ma więcej? Ania ma o 25 zł mniej niż Zuzia. Czyli są Ania i Zuzia. Może...
Już wiem, jak to zrobię w pamięci. Chwilka. 75 ma ta, co ma mniej. Ta, co ma więcej. Nie, 175 by wyszło. Dobrze.
Nie, 200.
No to wpisz tutaj, ile ma jedna, ile ma druga. O, masz mazaki. Powpisuj.
To ma więcej, a to ma mniej.
To ma mniej? No, Ania ma o 25 zł mniej.
Czy ma 75? Nie, nie będzie dobrze.
Czyli ta nie może mieć 75, tak? Bo wtedy ta musiałaby mieć ile? O 25 więcej, czy musiałaby mieć 100 i razem byłoby
100 plus jeszcze 75 to by było za dużo. A nie, za mało.
za mało.
175.
No dobrze, no to tyle nie może być. Wiesz co, może ułożmy równanie. To jest najszybciej, wiesz?
A to będzie za ułamkiem.
No zobaczymy, zobaczymy.
Ja już to wiem. To będzie 85,5 ma ta, co ma.
No to wpisuj tutaj. Tak. Zobaczymy, co ta druga.
Za mało.
No ale wpisz, ile miałaby ta. Jak 25 zł więcej. A, pisz może tym.
Teraz to ja nie wiem. Ale na pewno jest za mało.
Ale do tej liczby dodaj 25. Na razie zróbmy to, nie? Tak dla sprawdzenia. Żebym widział, że tu umiesz to policzyć. Tak. No i ile będzie razem? Podkreślimy, o, i razem jest ile? No.
196.
No to napisz tutaj ten wynik. Tak, no to czyli tyle nie mogą mieć. To ja przekreślę to lekko. To ile mają naprawdę? Potrafisz?
Naprawdę? Tak, to już wiem.
A wytłumacz, skąd te liczby wziąłeś?
Z tego.
Tak, to jak?
To jest mój sekret, nie mogę powiedzieć.
No ale wiesz co, ale to ja nie będę, patrz, ja zatkam uszy, a ty powiedz do kamery, żeby ci...
No ale więcej ludzi to będzie słyszeć.
No ale nie, no ale to chodzi o to, żeby oni wiedzieli, żeby się czegoś nauczyli, no wytłumacz im. Ja nie będę wiedział, no. No to mów. No ja już zatkałem uszy.
No dobrze, pan nie musi zacząć.
No dobrze, no to mów.
Ja powiem to tak. Coś, coś, 4.
No to tak.
Wiem sobie 4.
Tak, no i co? Bo tu brakowało ci w tych dwóch liczbach, brakowało razem 4 do sumy, tak?
Mhm.
200. Więc tą czwórkę, co zrobiłeś z tymi czterema złotymi? Dodałeś 2 złote do tej liczby, tak? I 2 złote do tej liczby, tak? To tak zrobiłeś? O, Szymonek. Co to oznacza? No dobra. Szymonku, dobrze. To wiesz co? Ale zróbmy teraz też przy pomocy równania. Popatrz, tu masz miejsce na ułożenie równania odpowiedniego. Ach, te liczby, poczekaj, nie będziemy ich wymazywać. Tu jest 102, 112 i 50. Dobrze, no to popatrz.
Tutaj Ania ma mniej, czyli X, a Zosia...
No to napisz tutaj wszystko. Ania ma x pieniędzy, a Zosia ma... Dobrze, no i teraz równanie ułóż. Ułóż i Ale nie, napisz wszystko, żebyśmy się nauczyli tak porządnie wszystko.
Mogę już to dodać tego też.
Tak. To się równa. No to druga strona równania. Tak.
To już tego nie piszę, bo to trzeba już.
No dobrze, no niech będzie. Tak.
Podzielić na 2 to już też nie piszę.
No dobrze, możesz napisać.
87. Tak?
Tak? Tak, dobrze. A zrób to pisemnie jeszcze, na wszelki wypadek. Podziel pisemnie.
Ja to zgapiłem.
Ha, no to spryciarz jesteś, dobrze, ale zrób pisemnie.
<laughs> 8.
Tak. Tak. I gdybyś chciał... Czyli jaki jest wynik? Powiedz.
87 i 1 druga.
Tak. A gdybyś chciał w ułamku dziesiętnym, to co byś teraz zrobił dalej?
Przecinek.
Przecinek, tak. I tutaj co dopisujesz do jedynki? Tak. No i dokończ tutaj jeszcze. No i koniec. Tak. Dobrze, dobrze. To popatrz, to teraz na koniec zrobimy jeszcze takie dwa zadania, krótkie. Łatwe dla ciebie, bo ty już te rzeczy znasz. Zobacz. Jak narysuję linię prostą od linijki, załóż. Wyobraź sobie, że tu mam linijkę. Akurat nie mam przy sobie, ale o, że to jest linia prosta, tak? Tutaj jakiś punkt znajduję, o, i rysuję półprostą teraz od linijki. To jak się nazywają te dwa kąty? Ten kąt i ten kąt.
Ostry.
No, rozwarte.
A tamten jest rozległy.
To jest ostre, to jest rozwarte. Dobrze, ale jak one się nazywają wzajemnie dla siebie? To są kąty, pamiętasz?
Przyległy?
Przyległe. To są kąty przyległe. I teraz załóżmy, że ten kąt ma 30 stopni. To ile stopni ma ten kąt? Wpisz sam. Ile to są kąty przyległe?
Razem ma 180.
Tak, czyli ten musi mieć? Tak, zgadza się.
Ostatnie zadanie.
Tak, no i teraz, popatrz, teraz będzie ostatnie zadanie. Że ja tutaj wymarzę te kąty. Że są dwa kąty przyległe, zobacz, alfa i beta. Ten kąt ma alfa stopni, ten kąt ma beta stopni, ale ten kąt jest, ten kąt będzie 8 razy większy niż ten. Czyli beta, zobacz, beta to jest 8 razy 8 alfa.
Wołam kalkulator.
8 alfa. Nie, bez kalkulatora. No spróbuj albo odgadnąć, albo...
Ja już to odgadnę.
Dobrze.
Czyli ile stopni ma alfa, a ile stopni ma kąt beta. Ja utożsamiam stopnie, miary kąta z kątem. Tak się często robi w matematyce. W różnych rzeczach, że różne pojęcia czasami się utożsamia. Wtedy, kiedy nie prowadzi to do nieporozumień jakichś.
15.
Czyli który ma 15? Ten. No to wpiszmy ten, że alfa jest 15 stopni, ma, a beta ile w takim razie ma?
150. Tak.
Poczekaj, no musi mieć 8 razy więcej. Czyli tak.
8 razy 15.
To ile to jest 8 razy 15?
120.
120. No to zgadza się?
Nie.
Nie. No to nie mogą być takie wyniki. Czyli coś innego. A wiesz co, może zamiast odgadywać, to może napisz równanie i zrobimy go szybciutko. Chcesz odgadnąć, tak?
No, ja wolę odgadywać.
No dobrze, no rzeczywiście, no Szymonek lubi odgadywać. To nie jest takie złe. Bo rozwija sobie jakąś taką wyobraźnię matematyczną i zdolności rachunkowe. Ale równania też się musi nauczyć rozwiązywać i układać.
Już mam.
Tak? Ile?
20.
No to wpisz tutaj. Wpisz odpowiednie wyniki. Tak, no i dosyć szybko zrobił. Tak, daj kółeczka, że to są stopnie. Dobrze, i popatrz, i na koniec tylko napisz równanie, rozwiąż go i będzie konik.
3
No, równanie, jakie równanie napiszesz?
x
Tak.
3 8x.
Tak, dodać 8x, tak, zgadza się. To się równa. Tak, no i rozwiąż to równanie. Tylko kółeczko ze stopni. Tak. Tak, tylko kółeczko, stopnie. Dobrze, no i trzeba jeszcze 9x, 8x obliczyć, prawda? To napisz tutaj 8x, to ten drugi kąt.
Ale to już to 20 razy 8 to jest.
No to napisz, że 8x będzie. No właśnie, o i zadanie jest gotowe, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Koniec.